Cześć, witam Was serdecznie w dość nietypowych okolicznościach. E, moi drodzy, przed Wami zasilacz awaryjny, który pracował u mnie na budowie, e, ponieważ sezon e, no, remontowo-budowlany zbliża się końca. W tym roku postanowiłem, że przyniosę gościa i trochę odkurzę, bo no, na budowie dość niekorzystne warunki, zresztą o, widzicie sami. Przy okazji możecie rzucić okiem, jak wygląda zasilacz od Marcina. Oczywiście mowa o zasilaczu awaryjnym Z A T E C dwa czterysta, który u mnie pracuje w moim off-gridzie. E, zasilacz zbudowany z bardzo poważnego <laughs> transformatora, który tutaj widzicie, prawdziwie dwa tysiące czterysta watów obciążenia, nie tam jakieś szczytowe. E, ja wezmę sobie kompresor, przedmucham trochę tą całość, bo no, jest dość mocno zapylona. Także, tak jak mówię, przy okazji sobie przedmucham ten zasilacz. No i co? I myślę, że zrobimy test obciążenia, ale takiego porządnego obciążenia tego akumulatora ENERBLOCK. Z tego co kojarzę, sto amperów prądu ciągłego, no i idealnie wpisuje się w moc tego zasilacza. E, tylko muszę tu jakieś grzejniki przynieść, tak żeby można było tutaj tą mocą trochę posterować. Dobra, najpierw e, biorę kompresor, przedmucham ten zasilacz, poskręcam go, e, trochę przyczyszczę, bo tu wszystko jest mocno skurzone i robimy test obciążenia tego akumulatora. Ja zapraszam Was serdecznie. No i tak, moi drodzy, zasilacz mamy odkurzony, wyczyszczony, także wszystko jest w porządku. Akumulator natomiast mamy w pełni naładowany. Ja Wam jeszcze pokażę, żeby nie było. Gdzie my tu mamy te parametry? Stopień naładowania dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent naładowania. No jak widzicie, pojawił się tu taki miernik dwukierunkowy, taki mój nowy nabytek. O tym mierniku Wam jeszcze powiem. Fajna rzecz z Bluetoothem, także można sobie na aplikacji na telefonie sprawdzić co i jak, ale nie o tym. Moi drodzy, z czystej ciekawości chciałem sprawdzić, ile uda się uzyskać przy takim bardzo dużym obciążeniu, obciążeniu granicznym sięgającym te sto amperów, ale po stronie wyjścia z zasilacza awaryjnego, czy też z falownika. Oczywiście to będzie zależeć od sprawności samego urządzenia, od obciążenia i tak dalej, i tak dalej, ale no, przyjmiemy tu pewne parametry. Jak widzicie, ten znajomy miernik na wyjściu jest też załączony. Będzie on nam zliczał energię na wyjściu tego zasilacza. Tu mamy wprowadzone dwieście amperogodzin, a więc będziemy widzieli, ile się z tego uda wycisnąć pod takim dużym obciążeniem. A jakie to będzie obciążenie? Zaraz sobie zobaczymy. W tej chwili mamy tak, koło jednego kilowata, ale to jest troszkę mało, bo obciążenie to tu jest zaledwie czterdzieści amperów, ale myślę, że takie obciążenie już jest nieco fajniejsze. osiemdziesiąt siedem amperów jest pobierane w tej chwili z akumulatora, a obciążenie na wyjściu to jest jeden przecinek osiem kilowata. Da się tu jeszcze więcej? No niestety. Przekroczyliśmy limit. Mamy alarm na akumulatorze, czyli zabezpieczenie przed przeciążeniem mamy. Natomiast jakie to było przeciążenie? Spróbujemy jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, najpierw z mniejszym obciążeniem jeden kilowat. Może tu sobie obserwujmy ten prąd. dziewięćdziesiąt amperów. Jakby to, a jakby tu? No, jak widzieliście, w okolicy stu dwudziestu amperów odcina nam tutaj akumulator. Ciekawe jak na, na jak długo. Czy trzeba poczekać tu? Czy go może wyłączyć i załączyć? No i działa. Dobra, no to zostawimy te sto amperów. No gdzież, kurczę, obciążenie. Jeszcze raz. Obciążenie wyłączone.
Dobra, mamy te dwa kilowatowy, osiemdziesiąt sześć amperów, a spróbujemy to jeszcze tak. O, coś takiego bym zostawił. dziewięćdziesiąt jeden amperów. Oczywiście ten prąd będzie nam tutaj wzrastał. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj obciążenie stałomocowe, a więc wraz ze spadkiem napięcia będzie nam tutaj wzrastał prąd ładowania. No zobaczymy, niech sobie działa i zobaczymy, ile uda się energii tutaj wyciągnąć na wyjściu tego zasilacza. Słuchajcie, dostałem jeszcze jeden pomysł, jak tutaj wyregulować tą moc, a co tam, niech idzie, kurczę. Co to tam, osiemdziesiąt pięć amperów. Grzałki się tutaj zagrzały, a więc ten prąd troszkę tutaj spadł. Musiałem temu zaradzić. Przypomniałem sobie, że mam regulator fazowy i przecież mogę tymi grzałkami tutaj regulować płynnie. Zobaczcie, mamy tu na wejściu dwa kilowatowy obciążenia. Mogę sobie tu płynnie regulować tą mocą. No i co? Zrobimy chyba jeszcze jeden test, nie? Przy jakim obciążeniu nam tu B M S odetnie. Zobaczcie, mamy sto amperów, sto dziesięć. Teraz zasilacz jeszcze nie krzyczy. Eee, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt watów obciążenia. No i nam się wyłączył. A więc wiemy teraz przynajmniej, przy jakiej wartości B M S nam podziękuje. Co, lecimy dalej, nie? To co? sto amperów obciążenia, no jakieś dziewięćdziesiąt parę niech będzie. Dobra, myślę, że to tak zostawimy i niech się tutaj dzieje. Albo troszkę więcej. sto amperów, niech leci.
No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Minęło, moi drodzy, jakąś, no, półtora godziny mamy prawie, że. E, niestety z tego, co zauważyłem, to e, no kurczę, znowu termostat mi się, e, termostat mi wyłączał co chwilę jeden z grzejników, także musiałem tu znowu pokręcić, poprzepinać. E, co tu się dzieje? Ile mamy e, na wyjściu? No ponad dwa kilowatogodziny obciążenia nadal. E, zobaczmy sobie, bo ciekaw jestem jednej rzeczy. E, jak tu z temperaturą, bo mamy przecież temperaturę, znaczy ogólnie się tu zagrzało, bo tu grzejniki dwa idą i powiem wam szczerze, wow, dwadzieścia, dwadzieścia siedem stopni, dwadzieścia, no, no czuć, że tu jest, tu się robi ciepło, w szczególności w miejscu, gdzie jest B M S. trzydzieści stopni gdzieś pokazuje, a generalnie temperatura tutaj, zobaczcie, no około trzynastu stopni, tak? No, pokażesz się. A kurczę. No około osiemnastu tu jest. Tu gdzieś z boku szesnaście. Słabe baterie mam, wiecie, i... Ale tu no w okolicach trzydziestu stopni. Także troszkę się zagrzał, ale daje radę. No tu mieliśmy tego B M S-a, także tu podejrzewam, że najcieplejszy będzie B M S. E, według wyliczeń tego miernika to pozostało nam jeszcze czterdzieści jeden minut pracy przy takim obciążeniu. Fajna funkcja, zobaczcie, jak tutaj zmniejszę obciążenie, to teoretycznie powinien nam guzik. No, rośnie nam czas teraz. Także oblicza sobie tutaj obciążenie i pozostały czas pracy. E, oczywiście mowa tutaj o tej wprowadzonej, e, pojemności ustawionej. E, jeszcze zrzućmy sobie okiem, jak tu się ma to. Dobra. I zobaczmy sobie pojemność. trzydzieści siedem procent pokazuje. No tu trzydzieści cztery. No zobaczymy. Niech działa.
No i tyle co wszedłem i dosłownie przez sekundą nam się tu wyłączyło. Ciekaw jestem, czy to ze względu na prąd, bo tu widziałem na mierniku sto osiem amperów było, ale chyba, chyba nie, bo napięcie już było stosunkowo niskie. Zresztą spróbujmy, zobaczmy jaki typ alarmu. Nie, ze względu na prąd, bo już widzę, że B M S nam tu. To jeszcze pociągniemy trochę. Dobra, jedno obciążenie ściągnąłem, a więc no mamy dziewięćdziesiąt cztery ampery, jeszcze troszkę pociągnie nam. E, tak teraz patrzę i jednej rzeczy tutaj nie wprowadziłem i strasznie żałuję, nie wprowadziłem energii do tego miernika. I tak właśnie patrzę na te wskazania kilowatogodzin, cały czas są zero. Hmm, szkoda. Szkoda, bo byśmy mieli e, taką wiedzę, jaką energię wyciągnęliśmy tutaj z tego akumulatora. Tak niestety jest tylko i wyłącznie pojemność, ale e, przecież będzie energia uzyskana na wyjściu tego zasilacza. E, swoją drogą nie wiem, czy widzieliście e, w momencie jak e, ja miałem A G M podłączone do mojego off-grida, też do tego zasilacza właśnie, a to tam to lipa była straszna, mimo że e, akumulatory o pojemności dwieście amperogodzin, dwadzieścia cztery wolty, trzy A G M, ale wypadało to bardzo, bardzo słabo. Dobra, e, zostało tu niewiele, także jeszcze chwilę poczekam i myślę, że będziemy powoli kończyć. Pamiętając wyniki z poprzedniego testu tego akumulatora, no gdzieś tutaj w okolicy dwudziestu dwóch voltów B M S nam odcina tutaj akumulator, a więc no widać, że powoli zbliżamy się do tego momentu. Powiem Wam szczerze, że fenomenalne są te akumulatory. To jest w ogóle jakaś abstrakcja w porównaniu z kwasami. sto dziewięćdziesiąt siedem amperogodzin już wyciągnęliśmy z tego akumulatora. Za chwilę będzie sto dziewięćdziesiąt osiem. Zasilacz zaczyna informować nas o niskim napięciu. I ja myślę, że możemy zakończyć ten test.
i zobaczyć, ile nam się udało tego, tej energii pozyskać. Eee, <laughs> kurczę. Zobaczcie. cztery kilowatogodziny. cztery kilowatogodziny, kapkę powyżej. Oczywiście uwzględniając straty na przetworzenie. Ten wynik będzie się różnił w zależności od sprawności inwerterów, zasilaczy, przetwornic i tak dalej. Ale mm, no to, co udało się tutaj wyciągnąć przy tak dużym obciążeniu, to jest coś niesamowitego. E, dobra, moi drodzy, tak, ja włączę teraz zasilacz do sieci. I co będę chciał sprawdzić jeszcze, czego nie sprawdzaliśmy. Prąd ładowania. Prąd ładowania. Mm, według danych producenta już sobie oglądam, jakim prądem można ładować ten akumulator. E, d, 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 d. Mamy tutaj tak, zalecany, gdzież to jest? Rekomendowany pięćdziesiąt amperów, maksymalny prąd ładowania to sto amperów. No taki prąd, takim prądem zasilacz tutaj nie dysponuje, ale myślę, że coś, coś tutaj koło tego będzie. No i zobaczmy, co się nam tu za chwilę będzie działo. To jest ten jakby spokojniejszy tryb ładowania, a my chcemy szybciej przecież ładować. No i słuchajcie, tysiąc, e, była pięćdziesiąt amperów, czyli idealnie e, wpisujemy się tutaj w parametry tego akumulatora. Niech się tu ładuje. Dobra, e, niech się ten akumulator podładuje, a my przejdziemy e, do podsumowania. Jeszcze sprawdźmy sobie temperatury. Na koniec. No, jest nieźle. trzydzieści sześć stopni. Ale tu jakoś nie czuję. No niestety nie zmierzę już. Baterie powiedziały dość. Trochę się zagrzało, ale, ale nic się tu złego nie wydarzyło. Dobra, przejdźmy do podsumowania.
Jeszcze na szybko po zakończeniu postanowiłem zajrzeć do środka. Słuchajcie, co tu się dzieje. No, ciepłe przewody. Tu mamy zarówno jeden i drugi. Ten bezpiecznik też jest nieco ciepławy. Zobaczmy sobie, jaką tu mamy temperaturę. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, no gdzieś w okolicach pięćdziesięciu pięciu stopni, a więc tragedii tutaj nie ma. Tak jak mówię, chwilę. No ten B M S chyba się tutaj spocił zdecydowanie najbardziej z tego wszystkiego. No nie wygląda to źle, no. Wszystko w jak najlepszym porządku. Moi drodzy, podsumowując, mamy tutaj do czynienia z naprawdę sporą dawką energii dostępną przy dużym obciążeniu, czyli przy takim, przy którym wszelkie A G M po prostu się wykładają. Nie to, że A G M nie da rady wytrzymać takiego prądu, ale czas działania akumulatorów kwasowo-ołowiowych przy tak dużych obciążeniach jest bardzo krótki. Tutaj mamy bardzo sporą dawkę uzyskanej energii przy dużym obciążeniu. Ja jestem zadowolony z tego wyniku. cztery kilowatogodziny udało się tutaj wyciągnąć, uwzględniając oczywiście wszelkie straty po drodze, straty na kablach, straty na tym zasilaczu. E, oczywiście te straty będą różne w zależności od urządzenia, od falownika, przetwornicy, e, ale ja jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. E, moi drodzy, co do pytań z poprzedniego odcinka, z poprzedniego testu, ktoś tam pytał o markę ogniw, jaką mamy tutaj zamontowaną. Ja wysłałem to zapytanie do producenta. Jeżeli uzyskam odpowiedź, to na dole Wam napiszę, jakiego producenta mamy tutaj ogniwa. Z tego, z tych kodów Q R niestety nie udało mi się odczytać. To są takie wodne, no nie udało mi się zeskanować. Próbowałem wszelkimi sposobami rozszyfrować te kody, niestety się nie udało. Co do jeszcze jednego zabezpieczenia, o którym jeszcze nie mówiłem, to zabezpieczenie przeciw ładowaniu w ujemnych temperaturach. Niestety też nie udało mi się tutaj znaleźć dyndającego gdzieś czujnika temperatury, tak żeby sam czujnik schłodzić. Ale myślę, że to nie jest ostatni test tego akumulatora. Mam jeszcze kilka pomysłów. Piszcie oczywiście w komentarzu, co jeszcze chcielibyście wiedzieć, co ewentualnie sprawdzić. Ja to uwzględnię w trzecim teście. Mam nadzieję, że producent się zgodzi, żebym go jeszcze chwilę potrzymał i pomęczył.
Ja jestem bardzo zadowolony. W każdym razie chciałbym uzyskiwać takie wyniki na, w moim magazynie. Kto wie, może się zdecyduję na zakup tego akumulatora. Wszystko jeszcze przede mną. Póki co, jak zwykle, dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.